Witam wszystkich. Jest ósmego marca. Zachmurzenie całkowite. Zaraz zobaczymy, jaka jest produkcja. Pochmurno. Produkcji dziś nie będzie pewnie. Tak to wygląda na falowniku. sześćset dwadzieścia pięć watów. Zobaczymy, ile to wyprodukowało dziś całkowitej. Dzisiaj zero przecinek sześć kilowata. W ogóle jest bardzo mało. No cóż, no nie ma pogody i tyle. W aplikacji to wygląda następująco. Już pokazało zero przecinek siedem kilowata, o której tutaj instalacja nam ruszyła. Szósta dziesięć, coraz wcześniej już rusza. Aczkolwiek to nie zmienia faktu, że i tak mało się produkuje, bo nie ma słońca. Maksymalna jest teraz to zero przecinek siedem kilowata. Zobaczę później. Na obecną chwilę idę się zająć swoją pracą. Więc tak, produkcji już nie ma żadnej. Dzisiaj wyprodukowało osiem przecinek cztery kilowata. Jak możecie zauważyć, dziś było wyprodukowane osiem i pół kilowata. To był po części jeden z lepszych dni, odkąd założyłem panele, no, instalację fotowoltaiczną. Zaraz Wam pokażę, jak to się odniosło do całego dnia w naszej instalacji. Jest już dość późno, ale muszę ten kawałek nagrać. Już jest, jak widzicie, za pięć dwunasta. Instalacja wstała o szóstej dwadzieścia. Maksymalnie widzę, że tu na trzy kilowatty dzisiaj było. <clears throat> No bez mała trzy kilowaty chwilowej o godzinie dwunastej. No gdzieś tam słońce wychodziło. Mnie akuracik, wam powiem, nie było w tych godzinach. Ale ładnie było. No faktycznie było na dworze dość fajnie. Ale nie wiem, czy świeciło słońce dość dobrze, bo byłem w lesie. No i produkcja nam się dzisiaj zakończyła o siedemnastej dziesięć. Później już było trochę pochmurno, więc No tak jak widzicie, no nie było źle. Tutaj już te momenty między jedenastą a, yy, a tą trzynastą to było dość fajnie, no trzy kilowatogodziny można powiedzieć. To już jest spora produkcja przez ten moment. No ale zobaczymy. Myślę, że będzie cały czas lepiej.